Witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj sobie pogadamy o kurkach i w ogóle. Na samym początku będę chciał resztki dać, nie? Już się dopadają. Głośno jest. Kaczuszki siedzą. Wszystko zdrowe. A we wtorek będzie unboxing rzeczy, które już kupiłem na skrzydlate. Dzisiaj kupiłem e, lampę grzewczą, taką jak tam jest, białą. Jest dobra, już stosowałem pięć razy. Ładnie kurczaki odchowywała. Mianowicie takiego koguta jak tu jest. O tego odchowała. Pościelone mają. Tu wywaliły. Takie to kury. Dobra. Mamy dwa jajka. Jedno takie wielkie, bialutkie od Leghorna. Wszystkie się bardzo, bardzo energicznie ruszają. Nie ma żadnych przymułów. Może dlatego, że im podaję czosnek rozrobiony. pięć dekagramów na litr czosnku. Czosnku. To pomaga. Ostatnio ten perlik chorował. To mu pomogło. Teraz zbieram jajka, zbieram. O, tu Leghorn siedzi. Zaraz zobaczycie. A jednak nie, ale ciemno jest. Więc da, da jajko. No. Kurki są bardzo, bardzo fajne. Polecam. Dla początkujących. Jeszcze tam zobaczę. Dla początkujących kury. Znaczy ci, co by chcieli założyć kury. Ale nie polecam. Dużo się niosą. Dziennie od nich mam czternaście, od swoich mam dwadzieścia siedem. Albo dziesięć od Leghornów mam. No tak to dobry wynik. Potem podnalewam wody.
No i mamy trzy minuty już. Subujcie kanał. Zaraz będzie czterdzieści subów. I chciałbym, żeby ci, co mnie oglądają bez subskrypcji, też zasubowali, bo to ponad sześćdziesiąt czterdzieści procent bez subskrypcji. To fajnie, jakby się zamieniło z dwudziestu sześciu na czterdzieści. To bym był bardzo zadowolony, a wtedy by odcinki bardzo często wle-, wlatywały na kanał. No i co? Postaram się już nitro ogarnąć, ale już trochę mam. Perliczka coś zjadła. Nie może wypluć. Pomożemy jej. Jakoś ją złapać trzeba. Złapała, połknęła i nie może. Kury se podłażą. Tak sobie normalnie głaskam. Nie wszystkie są białe. Tu mam biało-czarną na przykład, taką lekko czarną z parą dziurami. No i co, będę kończył. Subujcie, lajkujcie, komentujcie. Jak chcecie, zadawajcie pod komentarzami yy, no, pytania, to zrobię Q and A. Dla mnie to nie ma problemu. Więc zadawajcie pytania, no i naraz subujcie, lajkujcie, komentujcie, dawajcie pytania. No i cześć! Żegna się z wami hodowca drobiu różnego.